Dzień dobry, dzisiaj gramy, czyli dzień meczowy, sparring z Polonią, Środa Wielkopolska, poranek z Opalenicy, a ze mną jest Sergiej Krykun. Cześć Sergiej.
Cześć, cześć.
Sergiej, jak dzisiaj dzień się przedstawia, jakbyś krótko mógł opowiedzieć?
No, waga, z samego początku waga, a później pyszne śniadanie, spacer, no i mecz kontrolny.
Wiesz już, ile będziesz grał, czy czekać się na odprawę?
Jeszcze, jeszcze nikt nie wie.
Czekać się na odprawę. A jak po wczorajszym dniu? Trochę intensywny, bo dwa treningi.
No, jak to na obozie zawsze, zawsze to jest, y, trochę bardziej trenujemy, trochę to mocniej wszystko wygląda, no i wiadomo, każde jakieś tam mikrourazy jeszcze sztuczne y, nakładają się, więc nogę, nogę trochę na pewno zmęczony.
A ty jak się czujesz?
Podmęczony.
Podmęczony. To dobrze.
No oczywiście, na tym to polega. <laughs>
Dokładnie. No ten obóz jest taki dość wyjątkowy, no bo krótki. No ale gdyby nie miał swojego celu, no to pewnie, pewnie by go nie było, więc jaki jest cel tego obozu?
No jak to każdy obóz, na pewno, że, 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 że więcej czasu, tak jak tutaj nasi chłopaki mają dzieci, wszystko, żeby zregenerować się, żeby bardziej poświęcić tym na regenerację, na ciężki trening siły i tak naprawdę teraz jesteśmy wszyscy razem, żeby jeszcze bardziej to wszystko zgrać, żeby lepiej to wszystko wyglądało.
Jestem z wami od początku, ale też kibice mogą to dostrzec na zdjęciach czy na filmach. No to widać, że humory was nie opuszczają, że jest dobrze.
No humor to podstawa, na, na pewno trzeba trenować zawsze w dobrej, dobrej atmosferze, w dobrych humorach.
Wszyscy raczej się czują dobrze, więc to też jest chyba na plus, bo, bo raczej takich większych kontuzji nie ma, chyba tylko Damian Gąska nie trenuje z wami.
Tak, no najważniejsze to zdrowie to akurat i no Gonzi też zaraz jeszcze parę dni dojdzie do nas, tam już kończę leczyć tą kontuzję i tak jak mówisz, że na szczęście te kontuzje omijają.
Dodajmy tylko dla niewtajemniczonych, że to jest efekt potyczki z Resovią, ze Stalą Rzeszów.
E, tak, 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 że po sparingu to, to tak będzie.
No i na koniec chciałem Cię zapytać, bo trochę tak rzuciłem na Twitterze, że będziesz dzisiaj moim gościem. Poprosiłem o jakieś ciekawe pytania i nasza koleżanka Ewelina prosiła, żeby Cię zapytać, co polecasz w Białej Podlaskiej, żeby zobaczyć.
Białej? No najlepsze wspomnienie, bo tam studiowałem przecież, to jest Akademia Wychowania Fizycznego, P S W, bo w sumie na dwóch uczelniach studiowałem. Eee, na pewno jak mają więcej czasu wybrać się tam nowy obiekt, postawili stadion na mecz. Eee, co jeszcze w Białej Podlaskiej? Spacerek przy rzece. <laughs> No i nie wiem, dużo fajnych miejsc, dużo fajnych wspomnień, więc to byłoby bardziej na dłużej. Pozdrawiam Ewelinę.
My również pozdrawiamy, dołączamy się do pozdrowień. Sergiej, dziękuję Ci za tą krótką poranną rozmowę. Teraz chwila odpoczynku, potem odprawa, spacer, no i przygotowujemy się do sparingu, tak?
Tak, tak, tak. Tak, dziękuję.
Dzięki, miłego dnia, do zobaczenia.
Dzięki.